Dzień dobry Państwu, godzina ósma czterdzieści pięć, zapraszam na program Dzień Wschodzi. A dzisiaj naszym gościem Ernest Szymański z Zespołu Pieśni i Tańca Lublin imienia Wandy Kaniorowej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trwają u nas w mieście no, barwne bardzo wydarzenia, czyli trzydzieste dziewiąte międzynarodowe, trzydzieste dziewiąte Międzynarodowe Spotkania Folklorystyczne. Taka dosyć długa i trudna nazwa. No ale właśnie barwnie, kolorowo, kulturalnie. Jesteście organizatorem i jak to się w tym roku udało i jak oceniacie? Czy to, co teraz trwa, to jest sukces?
Organizatorem jest Zespół Pieśni i Tańca Lublin imienia Wandy Kaniorowej i to prawda, ponieważ już w tym roku mamy trzydziestą dziewiątą edycję takich spotkań. Zjechały do nas kraje, które reprezentować będą dzieci i młodzież. I już wczoraj zaczęła się tak naprawdę gala otwarcia. Zespoły przeszły paradą ulicami miasta, zostały przywitane przez zastępcę prezydenta, a dzisiaj kolejne dni festiwalowe.
No właśnie i tutaj mówimy o tym, że z całego świata tak naprawdę, bo tych zespołów, jak tutaj mam wypisane, to jest między innymi Słowacja, jest Gruzja, gdzieś widziałem nawet Tajwan w tym programie. To jest, ciężko jest ściągnąć artystów z całego świata?
Przede wszystkim jest to praca wielu, wielu miesięcy biura organizacyjnego i osób, które takimi zespołami się opiekują. W tym roku przyjechała do nas Grecja, Macedonia Północna, Gruzja, Tajwan, Stany Zjednoczone, Ukraina, Słowacja. Także tych delegacji zagranicznych mamy siedem. Ósmym jest reprezentantem zespołu Lublin, czyli nasza lubelska młodzież i dzieciaki. A praca nad ściągnięciem takich zespołów o dobrym poziomie artystycznym, z muzyką na żywo, z dobrymi tancerzami, no, trwa kilka miesięcy.
To ilu ich przyjechało, tych artystów, no między innymi z zagranicy, bo wiadomo, że mamy też właśnie naszą domową reprezentację.
Tych artystów jest ponad dwieście i tak jak mówię, są to dzieci i młodzież.
A zapytam może tak w taki sposób, jak ich wybieracie? Bo to, że tutaj my chodząc teraz po mieście możemy się natknąć na te różne występy, no to na pewno otwiera nas na tą obcą kulturę. Ale jak wy wybieracie, czy był jakiś schemat?
Przede wszystkim jest to wieloletnie doświadczenie naszej kadry artystycznej, choreografów, dyrekcji, która tymi spotkaniami się zajmuje i tak naprawdę uczestnictwo w innych międzynarodowych imprezach, gdzie oglądamy zespoły, poznajemy się, mamy ze sobą kontakt. Każdy zespół ma przygotowany program artystyczny, swoje tak jakby nazwijmy to artystyczne C V, którym się prezentuje, ale znaczną część zespołu albo już widzieliśmy na żywo gdzieś za granicą, albo nawet na polskich festiwalach.
To zapytam o nas, o mieszkańców, nie tych, którzy organizują, właśnie z tej drugiej perspektywy. Mieszkańcy chętnie przychodzą, oglądają, sprawdzają, co tu się dzieje, co, co mogę usłyszeć, co mogę zobaczyć.
Myślę, że przy takiej wielkiej ilości wydarzeń kulturalnych, różnych eventach takich artystycznych, którymi Lublin tak naprawdę wyróżnia się na tle naszego kraju, międzynarodowe spotkania folklorystyczne są taką perełką w koronie, dlatego że jest to impreza, która nawiązuje do tych tradycyjnych naszych korzeni i europejskich, i także tych krajów, które przyjechały z innych kontynentów. Natomiast to, co jest najważniejsze, że reprezentują na scenie talenty młodzi ludzie, a mieszkańcy Lublina zdają sobie z tego sprawę, jak wiele pracy, wyrzeczeń, poświęceń e, tacy młodzi ludzie muszą przeznaczyć, żeby przyjechać właśnie na przykład do nas i przez ten tydzień prezentować się na scenie. Publiczność bardzo chętnie przychodzi i nawet wczoraj, pomimo deszczu, mimo pogody niezbyt letniej, e, muszla koncertowa wypełniła się kolorowymi parasolami i ludzie przyszli, a poprzednie lata pokazują, że muszla czasami pękała w szwach.
Właśnie, to jest, to miało być moje kolejne pytanie, bo ten deszcz no, w tym otwarciu uroczystym trochę przeszkodził, no ale te tłumy mimo wszystko, może nie tłumy, może nie tak dużo jak mogło być tych osób, ale naprawdę dużo osób przyszło. To pokazuje, że jednak to zainteresowanie jest i, i jak to wygląda, jeśli chodzi o pogodę? Nie przeszkodzi Wam to w organizacji do końca tych, tych kolejnych dni?
Oczywiście życzylibyśmy sobie, żeby ta pogoda była lepsza, ale już tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć i nie jesteśmy w stanie nad tym zapanować. Natomiast tak jak pokazał wczorajszy dzień, nawet w tych strugach deszczu, przed sceną czy za sceną, tancerze świetnie się bawią, integrują, tańczą, śpiewają, a osoby, które na taki koncert się wybierają, polecamy ciepły sweterek, parasolka i myślę, że naprawdę damy radę. Szczególnie, że tym dzieciakom i tej młodzieży ten oklask publiczności jest potrzebny, bo dla tych oklasków oni tak naprawdę występują i przygotowywali się wiele miesięcy. Mam nadzieję, że ta pogoda się polepszy, jeżeli nie, to i tak festiwal oczywiście będzie trwał i tak jak mówię, pogody nie przewidzimy, ale występ artystów naprawdę warto zobaczyć, tym bardziej, że jest to tylko raz w roku.
Ciepły sweter, parasolka, herbata do termosu, ale na pewno myślę, że mogę zapewnić, że zespoły też rozgrzeją trochę publiczność.
Tak jak wczoraj pokazał koncert, yy, oklaski, piski, yy, a przede wszystkim no, poziom artystyczny, który te dzieci reprezentują, yy, czy zabawy yy, ze słowackich Tatr, czy gruzińskie tańce, no, które naprawdę wywołują zawsze ferwor emocji i oklaski publiczności. No tak jak mówię, jest to możliwość zobaczenia na żywo oryginalnych kostiumów, posłuchania e, muzyki z innych krajów, także coś, czego na co dzień tutaj nie mamy, a my to Państwu chcemy właśnie zaprezentować.
To w takim razie, jak już jesteśmy przy tych występach, to powiedzmy, co jeszcze do niedzieli, bo do trzynastego lipca ciągle zabawa trwa, co jeszcze do niedzieli mniej więcej tak z grubsza w tym programie możemy zauważyć, bo naprawdę on ma bardzo długą listę tych wydarzeń, więc takie najważniejsze.
Przede wszystkim codziennie o godzinie osiemnastej w muszli koncertowej odbywają się koncerty i takie dłuższe prezentacje na scenie Ogrodu Saskiego. Tam codziennie występuje pięć zespołów, więc zapraszamy do muszli koncertowej na godzinę osiemnastą. Wcześniej, jeżeli oczywiście pogoda na to pozwoli, są animacje i nauki tańców właśnie dla mieszkańców Lublina, którzy rok temu, dwa i trzy lata temu poznawali między innymi właśnie kroki tańców z Kenii, tańców greckich, tańców bułgarskich. Także w tym roku kolejni nasi gospodarze, którzy scenę naszą goszczą, będą pokazywać te tańce. I codziennie o dwudziestej trzydzieści zaczyna się tak zwane music show, czyli koncerty kapel na Starym Mieście koło Trybunału. Wczoraj wystąpił zespół Lublin i zespół ze Stanów Zjednoczonych i e, też chętnych, żeby obejrzeć te koncerty, nie brakowało, e, więc serdecznie zapraszam. Taką dodatkową jeszcze informacją jest to, że nasi artyści występują również dla młodych pacjentów w szpitalu klinicznym. Także to są koncerty, które są dedykowane właśnie tym najmłodszym, którzy nie mogą uczestniczyć w tych koncertach w centrum miasta, ale zespoły przyjeżdżają do nich.
Czyli przyjemne trochę z pożytecznym, też trzeba tym, którzy nie mogą faktycznie się zjawić, w jakiś sposób umilić ten, ten czas.
No to można powiedzieć, że są to koncerty dzieci dzieciom, tak? To przecież występują artyści w ich wieku, a jeżeli nie mają takiej możliwości no, uczestniczenia poprzez to, że znajdują się w szpitalu, myślę, że ta odrobina uśmiechu, radości i muzyki na żywo na pewno będzie taką odskocznią.
Mówimy o tym, że występują bardzo młodzi artyści i tutaj moje pytanie o taki główny cel czy główne motto tego, tego festiwalu. Czy to jest raczej integracja kultur, czy może inspiracja dla tych najmłodszych, że nawet nie dla tych, którzy występują, tylko ci, którzy przyjdą z rodzicami, zobaczą, może ja też bym chciał trochę tego folkloru spróbować.
Przede wszystkim samo motto możemy znaleźć już w nazwie naszego festiwalu. Spotkania folklorystyczne, czyli to słowo spotkanie jest chyba tutaj kluczowe, ponieważ jest to moment zetknięcia się różnych kultur, różnych tradycji, różnych sposobów wychowania, różnego podejścia do świata, do religii, do kultury, ale przede wszystkim jest to spotkanie młodych ludzi, artystów, muzyków, tancerzy, którzy zjeżdżają się z różnych stron świata i przez te pięć czy sześć dni razem jedzą wspólnie posiłki, razem się integrują, zwiedzają Lublin, region i jest to dla nich odskocznie od dnia codziennego, od tych prób, właśnie pokazanie się na zagranicznym festiwalu.
Co w takim razie mówią ci zagraniczni artyści, którzy tutaj przyjeżdżają i podoba im się Lublin, podoba im się Polska, a może bardziej cenią naszą kulturę?
Z naszą kulturą ludową i taką tradycyjną, to oni się spotkają tak naprawdę na scenie, oglądając nasz zespół, ale doświadczają też tego sami, ponieważ już od dzisiaj, od godziny dziesiątej, która właśnie e, niedługo wybije, zaczynają się warsztaty artystyczne. Nasi choreografowie, nasi tancerze uczą zagranicznych gości polskich tańców ludowych, a oni potem będą mogli to zaprezentować na scenie. Także sami na sobie będą mogli poznać kroki, figury, tańców polskich, a potem wspólnie to zatańczyć.
Wspomniał Pan już, że to jest naprawdę praca masy osób, żeby ściągnąć tych artystów, ale ile to trwa tak naprawdę? Czy my już teraz możemy usłyszeć, kogo chcecie zobaczyć na kolejnej edycji tej czterdziestej jubileuszowej, czy to jeszcze za wcześnie?
Tak naprawdę nie ma jednego deadline'u, ile taki zespół, yy, kiedy taki zespół może przyjechać i jak to wszystko wygląda, ponieważ do każdego zespołu podchodzi się trochę indywidualnie. Każdy ma swoje festiwale, swoje koncerty, swoje programy, wyjazdy, ale tak naprawdę praca nad spotkaniami trwa cały rok. Tak naprawdę jeżeli my skończymy ten festiwal za kilka dni, to dosłownie już będziemy myśleć o kolejnej edycji i już mamy kilka pomysłów dla Państwa, ale na pewno ich teraz nie zdradzimy. Myślę, że będzie egzotycznie, będzie europejsko. No i jak przystało na jubileusz czterdziestolecia festiwalu, będą to reprezentacje, ale tym razem dorosłe.
No właśnie, dorosłe to trochę odmiana w porównaniu z tym rokiem, ale będzie z petardą, jak rozumiem, i może nawet więcej niż te pięć dni, które mamy, no pięć dni, które mamy teraz.
To, co jest bardzo istotne w naszym festiwalu, który jest pod auspicjami Polskiej Sekcji S I O F, czyli takiej Międzynarodowej Rady Stowarzyszeń Folklorystycznych Festiwali i Sztuki Ludowej, jesteśmy festiwalem bardzo rozpoznawalnym. I to, co nas y, troszkę wyróżnia, jest to, że my mamy edycję naprzemienną, czyli w jednym roku przyjeżdżają zespoły dorosłe, a w drugim dziecięce. Więc mamy możliwość zaprezentowania kunsztu takich już dorosłych, y, wytrawnych artystów oraz młodzież, która uczy się, ale prezentuje się na pewno też bardzo, bardzo chętnie. A w przyszłym roku, tak jak mówię, będą delegacje dorosłe, nie zabraknie krajów z innych kontynentów, krajów europejskich i mamy nadzieję, że to wydarzenie no, wpisze się oczywiście również w te wszystkie koncerty, wydarzenia, które związane są z naszym miastem, które będzie przecież Europejską Stolicą Kultury w dwudziestym dziewiątym roku.
No właśnie, znowu Pan wyprzedza moje pytanie, bo miałem zapytać, czy to jest trochę, liczycie na to, że jak będzie ta Europejska Stolica Kultury, to wpiszecie się idealnie w właśnie w to, w to hasło, które jest reunion, czyli taki trochę powrót do tych, do tych korzeni, do tej naszej kultury sprzed kilkudziesięciu, kilkuset może lat.
Ja myślę, że idealnie się w to wpasujemy, dlatego że e, tak naprawdę Europejska Stolica Kultury e, ma być formą dialogu, otwarcia, e, kontaktu z krajami europejskimi, żeby pokazywać to, co u nas jest najlepsze oraz inspirować się tym, co posiada Europa. I nie mówimy tylko o Europie Zachodniej, ale również i południowej, wschodniej, północnej. Więc te delegacje, które przyjadą, na pewno te miejsca będą reprezentować, a tak naprawdę chodzi o to, żeby pokazywać nasze miasto jako środek nie tylko folkloru, takiej tradycji i sięgania do korzeni, ale również jako festiwal bardzo nowoczesny, który jest dobrze zorganizowany, przyciąga tłumy widzów, a zespoły, które przyjeżdżają do nas, wyjeżdżając, naprawdę niosą w świat dobre słowo o nas.
Lublin faktycznie jest taką stolicą kultury. Czy to będzie tylko hasło, czy, czy, no, czy my jesteśmy tym sercem Europy, jeśli chodzi o, o folklor, ale nie tylko, ogólnie o kulturę, teatr, przedstawienia.
Jeżeli chodzi o y, takie tradycje ludowe, o sam folklor, to duża część Polski mówi, że w Lub- Lublin jest zagłębiem zespołów folklorystycznych, bo jest tutaj tych zespołów kilka, a poziom ich jest naprawdę, naprawdę wysoki. Jeżeli chodzi o teatry, spektakle y, czy opery, tak naprawdę przecież w Lublinie każdy może znaleźć coś dla siebie i doskonałym przykładem jest to, że bardzo często te bilety na wszystkie wydarzenia są wyprzedane. My jako zespół Lublin również organizujemy swoje spektakle, swoje widowiska, koncerty i naprawdę <laughs> czasami jest problem ze zdobyciem takiego biletu na koncert, który jest po prostu biletowany, co nas cieszy.
To zapytam ostatnie py- moje pytanie tak naprawdę, a właściwie taka prośba, żeby taką autoreklamę pan tutaj zastosował <laughs> i zachęcił naszych mieszkańców, naszych słuchaczy do tego, żeby przybywali pomimo tej no, kapryśnej pogody w, w nadchodzących dniach, żeby jednak przyszli i zobaczyli, co dla nich macie do zaprezentowania.
Ja myślę, że przede wszystkim pogody nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ale tak jak mówię, jeżeli się do tego przygotujemy, to naprawdę można spędzić te półtorej do dwóch godzin na koncertach w Ogrodzie Saskim czy na Music Show w, na Starym Mieście. Takie wydarzenie jest tylko raz w roku. Te dzieci specjalnie dla nas przygotowywały te programy wiele tygodni. Myślę, że jest to fajna odskocznia, żeby właśnie między tymi strugami letniego deszczu przyjść, na chwilę zapomnieć, odpocząć i popodziwiać to, czego nie mamy okazji zobaczyć na co dzień. Serdecznie zapraszam, tym bardziej, że wielu mieszkańców Lublina tak naprawdę lipca nie wyobraża sobie bez tego festiwalu.
To jeszcze powiedzmy, musimy coś za to zapłacić?
Bilety są, że tak powiem, <laughs> i wejściówki są darmowe, także tutaj tak naprawdę liczy się tylko chęć Państwa, ponieważ, tak jak mówię, koncerty są bilet, niebiletowane, wejścia są za darmo, także serdecznie zapraszamy całe rodziny na te koncerty.
No właśnie, ja z, z mojej strony też zapraszam Państwa. Jeszcze tylko do niedzieli macie okazję spróbować tego folkloru na ulicach miasta i w Ogrodzie Saskim. Także zapraszam i dziękuję.
Dziękuję bardzo.